Dzień dobry, dzisiaj przychodzę z obiecanym materiałem na temat moich wrażeń już po kilkunastu dniach razem z Seiko S C dziewięćset jedenaście. Zapraszam. Generalnie rzecz biorąc, to takimi pierwszymi przemyśleniami podzieliłem się już w tekście pisanym i na Czasoholikach i na tej stronie towarzyszącej kanałowi, która powstała niedawno, ale ten zegarek zdecydowanie zasługuje też na materiał wideo i wiem, że niektórzy z Was na niego czekali i z radością przychodzę. Seiko S S C dziewięćset jedenaście, czyli solarny mechakwarcowy chronograf od Seiko. Solarny mechakwarcowy chronograf od Seiko to troszeczkę taki, taka zapowiedź e, fajnego werka, jeżeli komuś nie przeszkadzają kwarce. Fajnego werka, bo takiego, który wykorzystuje technologię mechakwarc, czyli pozbywa się niejako e, uciążliwości wizualnej skaczącej sekundy, przynajmniej w przypadku sekundy chronografu, na rzecz takiej udającej co nieco zachowanie chronografu mechanicznego, czyli z kilkoma taktami na sekundę. Nawet nie wiem dokładnie, ile herców robi ten chronograf, ale wygląda to fajnie. Wygląda. Wygląd to dla mnie był, przyznam się szczerze, jakiś taki kluczowy aspekt, który nakłonił mnie do tego, żeby ten zegarek kupić, bo on mi się po prostu wizualnie podobał, gdy go oglądałem w internecie, gdy go oglądałem na wideo czy na zdjęciach. Ot taki zegarek, który ma swój urok. Nie żeby był jakoś przełomowo, e, świeżo czy odkrywczo zaprojektowany. Zupełnie nie. No jest to zegarek, który mi najbardziej przypomina e, chyba, chyba Zenita El Primero w tej wersji takiej sportowej i nie szkodzi. Bo mi się podoba, nie kosztuje tyle co El Primero, a to zdecydowanie jest swoista zaleta. Zastanawiałem się tak nieco, jak ten zegarek podsumować, a że kończę swój tydzień chorobowy i byłem przez to, jak to chory facet, troszeczkę zmierzły, to miałem tendencję do tego, że mając ten zegarek na ręce, troszeczkę się niektórych rzeczy czepiałem. I teraz, kiedy to już tak praktycznie rzecz biorąc za mną i staram się to wszystko zebrać w klamrę, to muszę powiedzieć, że czepiałem się chyba troszeczkę nawet za bardzo. Moje przemyślenia. Starałem się jakoś tak ubrać to w jakąś, jakiś sposób, żeby opisać, co daje mi ten zegarek i jakie są moje odczucia z noszenia go, i naszła mnie taka refleksja, kiedy robiłem sobie dzisiaj kawę. Taką właśnie rozpuszczalną kawę. Kawę, która może nie jest najwyższych lotów, która może nie jest czymś super wyjątkowym, czymś, o czym należałoby mówić coś wielkiego, ale kawę, która jest z mojej perspektywy przynajmniej fajna, spoko, smakuje mi, nie tak bardzo jak inne, ale też jest ok. Jest bardzo wygodna w przyrządzeniu, jest praktycznie dostępna prawie zawsze i prawie że od ręki, więc cóż można jej zarzucić. I to Seiko ma podobnie. Może to nie jest nic przełomowego, ale jest fajny, jest wygodny I sprawdza się na co dzień całkiem, całkiem dobrze. A w szczegółach to już w studio. W studyjnym anturażu zacznę od dość odważnego zestawienia tego Seiko ze Speedim. Zestawienie nie, żeby jakoś bezpośrednio je porównywać, ale żeby pokazać, że, że dwa zegarki z dwóch różnie zupełnych światów i technologicznie, i budżetowo potrafią dawać frajdę i ta frajda jest wcale nie tak od siebie odległa. Ale wracajmy i skupmy się już na naszym Seiko. Na Seiko, które, jak wspomniałem, bardzo mi się wizualnie podoba. Podoba mi się wizualnie, ale to nie wszystko. Jest też bardzo wygodnym zegarkiem i to nie tylko ze względu na swoisty rodzaj bezobsługowości tego kwarcowego, mecha kwarcowego werka, ale też ze względu na to, jak siedzi na ręce. A to z kolei efekt bardzo fajnie dobranych wymiarów. czterdzieści jeden i dwie dziesiąte milimetra średnicy bez koronki, czterdzieści pięć i osiem dziesiątych milimetra lug to lug, trzynaście milimetrów grubości i taka łyżka dziegciu, czyli dwadzieścia jeden milimetrów między uszami. Taka geometria koperty, szczególnie aspekt stosunkowo ogarniętego i krótkiego lug to lug, jak to Seiko miewa w swoim zwyczaju, sprawia, że na ręce ten zegarek naprawdę jest wygodny. Wygodny nie tylko dzięki samej kopercie, ale też bardzo spoko jest bransoleta. Jak to u Seiko bywa, nie jest to nic przełomowego, ale ma pełne endlinki, przyzwoicie wykonane ogniwa, jest mocno lejąca się i, tak jak wspomniałem, wygodna. Przyczepię się tutaj do dwóch aspektów, jeżeli chodzi o bransoletę i o klamrę. Nieco deficytowa jest ilość mikroregulacji, bo tylko dwie pozycje. Akurat jest tak, że przy moim rozmiarze nadgarstka jest to tak nie w pięć, nie w dziewięć. Nieco nie potrafię idealnie trafić, więc muszę nosić go albo deczko za ciasno, albo deczko za luźno. Nic takiego, co by jakoś dramatycznie upośledzało wygodę noszenia, ale, no, ale mogło być lepiej, gdyby tych mikroregulacyjnych otworów było ze dwa więcej. A druga sprawa to takie już czepianie się. Zastosowane tutaj piny do skracania bransolety z tulejkami mają to do siebie, że dość łatwo pogubić te elementy, jeżeli jest się nieostrożnym, a to troszeczkę, troszeczkę zawsze in minus. Poza tym Jak na sejkowe standardy, uważam, że jest to całkiem dobra bransoleta. Jak na ogólne standardy, powiem, że jest w porządku. Koronka zegarka nie jest zakręcana, ale jest bardzo wygodna w uchwycie i dobrze się nią operuje. Choć z perspektywy kwarcowego werka nie mamy tutaj nadmiaru okazji, żeby takie operacje wykonywać. Pushery, no tutaj jest taki efekt, że działają rzetelnie, konkretnie, ale nie ma tego takiego fajnego uczucia interakcji z mechanizmem, jak to ma miejsce w chronografach mechanicznych albo po prostu w, także w innych wykonaniach chronografów kwarcowych. Mają one generalnie taki, rzekłbym, nieco miękki charakter. Jeżeli chodzi o kopertę, to wykonana jest naprawdę spoko. A szlifowane górne elementy mają delikatną strukturę, co mi się podoba. Boki są w pełni polerowane. Generalnie może się podobać. Bransoleta jest cała zrobiona na matowo i to szczotkowanie jest takie, no powiedzmy, że może być. Ale najbardziej w tym wszystkim nie rzuca się w oczy tarcza i bezel. A tutaj podoba mi się wszystko już naprawdę mocno. To znaczy, delikatnie matowa struktura bezela sprawia, że bardzo wygodnie się go czyta, a zastosowany trik, że pierwsza ćwiartka jest w kolorze czarnym, a pozostała część delikatnie jaśniejsza, taki szary kolor, dodaje temu wszystkiemu nieco smaku. Na samej tarczy też dość dużo się dzieje, ale układ totalizatorów, taki klasyczna trójka, robi tutaj super robotę. Z jednej strony prawy totalizator na godzinie trzeciej to dwudziestoczterogodzinny wskaźnik czasu, który jest taki, no powiedzmy sobie, że mało przydatny. Może pomaga jedynie wiedzieć, kiedy przeskoczy data, gdy ustawiamy godzinę. Jednak jego obecność utrzymuje tą fajną symetrię. Podobają mi się tutaj zastosowane kolory, podoba mi się to, jak zachowują się ogniwa fotowoltaiczne, które schowane są jako, jako tarcze totalizatorów. Wszystko to ma całkiem, całkiem fajny charakter. Jedynie co mogę powiedzieć, to to, że chyba robię się stary, ponieważ odczytywanie daty w okienku daty, które jest naprawdę głębokie, staje się czasami nieco kłopotliwe, szczególnie kiedy jest nieco ciemniej. Kiedy jest właśnie też tak nieco ciemniej, o czym wspomniałem, dodatkowym elementem, który jest pewnego rodzaju wadą zastosowanego wzorca kolorystycznego, jest to, że wskazówka czerwona na dolnym totalizatorze ma tendencję do bycia słabo widoczną na tle ogniwa fotowoltaicznego. Z kronikarskiego obowiązku wspomnę jeszcze, że brakuje mi tutaj nieco sygnowania koronki, chociaż jest tutaj pewnego rodzaju ozdoba w postaci takiego pierścienia wytłoczonego i dość fajny promienisty szlif. Jest to estetyczne, ale ta literka S mogłaby się tu znaleźć. Patrząc na to wszystko, co było powiedziane makroskopowo, to jest to według mnie naprawdę udany zegarek. Udany zegarek, który technicznie nie robi przełomu, ale też nie o to w nim chyba chodzi. Za to, jeżeli ktoś szuka takiej estetyki, to może się podobać. Na koniec myślę, że wypada mi odnieść się jeszcze do tego, czy warto było wydać tyle kasy na ten zegarek. Nie jest to dla mnie odpowiedź jakaś łatwa i oczywista, no bo generalnie rzecz biorąc w tym całym zegarkowym hobby pieniądze są takim aspektem specyficznym, tak bym to ujął. Ciężko w ogóle zazwyczaj sobie uzasadnić wydawanie kasy na zegarek. Tutaj to Seiko ma cenę katalogową chyba nieco poniżej trzech tysięcy złotych. Można go szukać w okolicach dwóch tysięcy sześciuset złotych z kawałkiem, nówkę. To jest przyzwoita cena na dzisiaj, bo wszystko zdrożało, ale też za podobne pieniądze można na przykład dostać coś na mechakwarcu też od Seiko ze stajni Forzo, które miałem, które w moim osobistym odczuciu wykonane są per se jako zegarki nieco lepiej. Większy pietyzm, większe przywiązanie do szczegółu. W Seiko, tym Seiko czuć nieco tą jego masowość. To nie jest nic dramatycznie złego, żeby mnie nie, źle nie zrozumiano. To jest fajny zegarek, bardzo przyzwoicie poskładany, ale nic jakiegoś przełomowego. Za to nadrabia aparycją, nadrabia wygodnością, nadrabia, nadrabia tym, jaki jest na co dzień. Naprawdę pod tym kątem całkiem spoko. Gdyby był jeszcze odrobinę tańszy, to już by w ogóle był rewelacyjną propozycją. A tak, myślę, jest całkiem wartym rozważenia zawodnikiem w tej swojej kategorii techniczno-cenowej. No i to tyle tych moich przemyśleń o tym kwarcowym chronografie. Całkiem niebrzydkim kwarcowym chronografie od Seiko. Dziękuję i do zobaczenia.